W tym odcinku nie mogłem zabić ani jednej osoby na trybie Bedwars. Zobaczcie, jak mi poszło, no i co? Zapraszam was do oglądania. A i teraz prawdopodobnie powinny być częściej filmy niż co dwa miesiące. Zobaczcie, nie wiem, nie wiem, może na koniec wakacji się pojawi. No i co, zapraszam do oglądania. Dobra, pierwsza giereczka. No i jak na uwaga przystało, trzeba zrobić ten amorek? Amorek? Co to jest? Trzeba ten meczek wygrać. Będzie przypał. I nie mogę nikogo zabić. To będzie trochę ciężkie, znaczy ciężkie wyzwanie. Gram na shaderach, żeby gra była ładniejsza, chociaż dla was, widzowie. Siema? Nie wiem, no. Jak, ja się boję, że kogoś jak uderzę, to kogoś zabiję. I wtedy, no, jak uznajmy tylko, jak kogoś zabiję, to robię wybraną karę przez widzów. I uznajmy tak, że jak T N T kogoś zabija albo Fireball, to, to to się nie liczy, bo to nie ma sensu wtedy. Mordeczko, mordeczko. A ja mogę go bić. Ja mogę go... A ja go nie zabiłem. Dobra. Myślałem, że on spadł już. Mordo, i co ja mam zrobić ci powiedz? Powiedz mi. Co ja mam zrobić? Dobra. Nie wiem, no. Mordko. Halo, teammate. A, jestem sam. Dobra, lecę na nich, bo to nie ma sensu. Nie wiem, no. Nie da się z tymi ludźmi. Wiem, T N T tam polecę, będzie szybciej. Dobra, pierwsze dwa nóżka, pierwsze dwa nóżka, essa. Przecież jak tam ma iść, to chłopie porobię go. O kurde. A ja mam uciekać przed nim, bo tu chłop jest nade mną, to co ja mam robić? Szybka ucieczka. Bo to nie ma sensu, nie chcę się bić z nim. Shimi bąka.
Kurde, ale chociaż rozwaliłem dwa łóżka. Dobra, druga giereczka, teraz z Paulą, podłoga jeden, dwa, cztery, pięć, osiem, dziewięć. Nick widać, że dwadzieścia sześć lat ma. Jakbyście chcieli zobaczyć yy, moje połączenie z jakąś osobą, możecie napisać jego nick z, z YouTube'a. Ja spróbuję to ogarnąć. Ty! Rozwaliłem łóżko. Nikogo nie zabiłem. Czuć tutaj... Czuję, że ta gra będzie wygrana. Mam teammate'a, który ma dwadzieścia lat. Mam mieszkanie. Mam pieniądze. Mam stodołę. Żyć umierać. Ej, żyć nie umierać. A spróbujmy taka dolecę, jak myślicie, że... Było blisko. Blisko. Brakowało dwa centymetry. Wiem, bo sprawdzałem. Tam a tamtych typów trzeba kilof mieć. Czyli około cztery... Dobra, nie będzie tyle. Stak wełny, dwa kilof i dwa. Można spróbować. Kurde, kiedyś się to miało. Teraz to... Jakiś bambiczek sobie gra. O, żółty widać, że leci. Żółty, nie poczuwaj się, ja nie mogę bić nikogo. Czy mogę bić, ale nie mogę nikogo zabić. Więc żółty, nie poczuwaj się. Przydałoby się, byś nie poczuwał się. Dobra, on umarł. A, bo oni łóżka nie mają. Mhm, mhm. Ja! Ja w tą grę grać nie umiem. Tak dosłownie. Jak można było tak bambicznie umrzeć? Mają hunta, mają hunta, nie wiem. Przez to co zrobiłem. Denerwują mnie. Aha, i Paula wyszła. Dwudziestolatek zrage quitował. Nie mamy szans teraz. Proszę, dajcie mi uciec, proszę, dajcie mi uciec! No nie mogę cię zabić nawet, no nie wiem, no mordeczko, nie wiem, daj mi uciec, no nie wiem, no. Dziękuję. Aż tak ciężko. Uciekaj, uciekaj mi stąd! Ty!
Jestem królem tej gry. Kurde, dobry jestem w tą grę. A nie jak myślałem. Jak jestem jakimś zjebem. Hmm, na kogo to można polecieć? Przejdźmy całą bazę tak. Dobra, żółty zabił czerwonego, czyli już... Ja pier mi z klikiem prawie wysadziłem swoją... Nie wiem, jak to powiedzieć. Swoją wełnę? Chciałem powiedzieć nogi, swoją nogi, ale... To się nie rymuje. Ej, nie składa się w zdanie, nie rymuje. Bo nie rymować nie musi. Kolega robi świątynię, sorry za kolega. Rozwaliłem to łóżko? Rozwaliłem. Domination Genetico, jak to mówi Abdulito Cygan. Przecież jest free win. No widzowie, no nie powiecie, że nie. Ty, ale jak fireballem kogoś zabije, to się liczy, czy nie? Nie mogę nikogo zabić. Ale nie było zasad na początku odcinka. Dobra, nie, nie będę taki. Jeszcze się białek rozwali i widzimy się w finale. Ja stąd uciekam, nie chcę mieć konfliktu z jakimiś babeczkami. Mogłem to przekampić, ale... Content, content. To są różowi. Różowi już łóżka nie mają. Dobrze, dobrze. Ty, wszystko jest celem, nie. Czy... Biały? Czekaj. Jezu, nie wiem, no! Mamo, przepraszam, będę ja To tyle z tego odcinka, według mnie było dobrze. Możecie napisać w komentarzu, jak się wam podobał. No i co, zapraszam do innych filmów. No i co, miłego dnia wam życzę.